Ten nasz wiek ma też bardzo dużo plusów. Fajne jest to, że możemy mieć wywalone na różne rzeczy. To jest moim zdaniem plus.
Zawsze mogłyśmy, tylko nie korzystałyśmy z tego, albo nie wiedziałyśmy, że możemy, bo to nie jest tak, bo to jest w tym jakaś nieprawidłowość, że dopiero na starość pozwalamy sobie, umownie starość, pozwalamy sobie na to, żeby skorzystać z tego, co tak naprawdę jest narzędziem dostępnym i przynależnym bezwzględnie każdemu człowiekowi od zawsze, no.
Tak. No tak, no o tym mówię. Tak. I dlatego tu mówię, że zaczynam coraz mniej nas obchodzi, co myślą inni. To jest fantastyczna rzecz.
Tak. To jest znakomite.
To jest jedna z najlepszych.
Tak. Totalnie.
Druga rzecz, jesteśmy coraz mądrzejsze, rzeczywiście tak jest.
Tak.
Obiektywnie.
Obiektywnie tak.
Nawet jeżeli mamy sytuacje, w których nie pamiętamy, po co weszłyśmy do pokoju, nawet jeżeli nie możemy sobie <laughs> przypomnieć rzeczy, które robiłyśmy wczoraj, zatem na przykład ja pamiętam nazwiska ludzi z podstawówki z 87 roku.
O tak. O tak.
Nie wiem dlaczego, ale tak, ale w ogóle jest taka chęć poznawania różnych nowych rzeczy.
Ale po co mamy to wiedzieć, nie? Po prostu tak jest.
Ja sobie pozwoliłam na to, żeby zacząć malować i nie muszę w tym być świetna.
Wiesz, na przykład ja postanowiłam nauczyć się języka francuskiego.
Ja się uczę hiszpańskiego.
To jest abstrakcja. Mój Paweł mówi, weź hiszpański. Mówię, nie, bo nie układa mi się aparat.
Czy nie umiesz seplenić?
Ale dokładnie, o dziwo, francuski mi leży znakomicie.
No bo ty jesteś taka trochę francuska, jak mówisz.
Ale nie, że tory robię ładnie, wszystko się zgadza. Więc pomyślałam sobie, że jak ten Maklakiewicz, zostanę z tym francuskim po prostu, wiadomo. <laughs> Ale jara mnie myśl, że po prostu uczę się francuskiego. Postanowiłam wrócić do gliny i postanowiłam zapisać się na kaligrafię.
Tak. Jara mnie to.
Jara mnie to na maksa.
O tak. I to wcale nie wynika z nadmiaru czasu, bo ty nie masz nadmiaru czasu.
Ale ja sobie chcę zagwarantować wkrótce taki nadmiar czasu. Bardzo tego potrzebuję.
O właśnie.